Widzę, jak WSZECHŚWIAT daje ci znaki, potwierdza i pokazuje, że ta osoba nie pojawiła się przypadkiem. Te sygnały były wyraźne, ale ty je ignorowałaś, bo bałaś się zaufać temu, co czujesz. Mówię do ciebie spokojnie, jak ktoś, kto zna twoje myśli. Wiem, że często pytasz siebie, czy to wszystko ma sens. Wiem też, że wracasz myślami do tej osoby nawet wtedy, gdy próbujesz o niej nie myśleć. To nie jest słabość. To połączenie. Kiedy WSZECHŚWIAT coś potwierdza, robi to prosto, bez hałasu. Ty czułaś to w ciele, w sercu, w ciszy, ale próbowałaś to zagłuszyć. Zauważyłaś, że im bardziej się oddalasz, tym częściej ona wraca w znakach. Piosenka, sen, liczby, wspomnienia. To nie są przypadki. To odpowiedzi na pytania, których nie wypowiadasz na głos. Ty wiesz, że ta relacja cię zmieniła. Nie była łatwa, ale otworzyła ci oczy. Zaczęłaś widzieć siebie wyraźniej, stawiać granice, czuć swoją wartość. Tak działa właściwe połączenie. WSZECHŚWIAT nie daje ci kogoś, kto cię niszczy, bez powodu. Daje ci doświadczenie, które cię budzi. Ta osoba dotknęła miejsc w tobie, do których nikt wcześniej nie miał dostępu. Wiem, że bolało. Wiem, że czasem myślałaś, że to był błąd. Ale prawda jest taka, że po tym spotkaniu już nie jesteś tą samą kobietą. Stałaś się silniejsza, nawet jeśli jeszcze tego nie widzisz. Znakami nie zawsze są cudowne chwile. Czasem znakiem jest to, że mimo bólu nie ma nienawiści. Jest tęsknota, zrozumienie i dziwny spokój pod spodem. Ty czujesz, kiedy coś jest prawdziwe. Nie musisz tego nikomu tłumaczyć. Twoja dusza rozpoznaje to szybciej niż umysł. Dlatego tak trudno było ci to zamknąć i zapomnieć. Ta osoba pojawiła się wtedy, gdy byłaś gotowa zobaczyć swoje rany. Nie po to, by je rozdrapać, ale żebyś w końcu przestała je ignorować. To też jest potwierdzenie. WSZECHŚWIAT mówi do ciebie przez to, co się powtarza. A to połączenie wraca w twoim życiu wciąż na nowo, w innej formie, z inną lekcją, ale z tym samym uczuciem. Nie przyspieszaj niczego. To, co jest dla ciebie, nie ucieknie. Jeśli ma wrócić, wróci inaczej, dojrzałej, spokojniej, prawdziwiej. Twoim zadaniem teraz nie jest czekanie na kogoś. Twoim zadaniem jest wrócić do siebie. Kiedy ty jesteś w zgodzie ze sobą, WSZECHŚWIAT układa resztę.
Ja widzę, jak uczysz się ufać swojej intuicji. Widzę, jak przestajesz brać okruchy i zaczynasz chcieć całości. To znak, że jesteś gotowa na więcej. Nie wszystko, co trudne, jest złe. I nie wszystko, co spokojne, jest nudne. Właściwa osoba nie zabiera ci energii, ona ci ją oddaje. Jeśli słuchasz tego teraz, to znaczy, że coś w tobie się otwiera. To nie przypadek, że tu jesteś. To moment, w którym zaczynasz rozumieć. WSZECHŚWIAT nie krzyczy. On szepcze. A ty właśnie zaczynasz słyszeć ten szept wyraźniej niż wcześniej. Zaufaj temu procesowi. Nie cofaj się ze strachu. To, co ma się wydarzyć, wydarzy się w odpowiednim czasie, bez wymuszania. Jesteś prowadzona, nawet jeśli czasem czujesz się zagubiona. Każdy krok, który zrobiłaś, miał sens. Nawet te, które wydawały się błędem. Jeśli czujesz, że te słowa są o tobie, zostań tu ze mną. Ten kanał jest miejscem, gdzie dostaniesz jasne znaki, bez chaosu, bez iluzji. Nie jesteś sama i nigdy nie byłaś. Widzę, że zaczynasz łączyć fakty, które wcześniej wydawały się rozrzucone. To uczucie w środku, które nie daje ci spokoju, to nie lęk, to świadomość, która się budzi. I ona chce, żebyś słuchała uważniej. Zauważ, jak zmienił się twój sposób myślenia, odkąd ta osoba pojawiła się w twoim życiu. Nie chodzi o nią samą, ale o to, kim ty się stałaś. To jest pierwszy znak, którego nie da się podrobić. Czasem pytasz siebie, dlaczego WSZECHŚWIAT nie daje ci jasnej odpowiedzi od razu. Prawda jest taka, że odpowiedź już przyszła, tylko nie w formie, jakiej się spodziewałaś. Każde twoje zawahanie miało sens. Każde nie wiem było etapem, a nie błędem. WSZECHŚWIAT nie popycha cię na siłę, on sprawdza, czy jesteś gotowa zobaczyć prawdę bez filtrów. Zwróć uwagę na momenty ciszy. Właśnie tam pojawia się najwięcej znaków. Kiedy przestajesz analizować, a zaczynasz czuć, odpowiedzi same się układają. Ty już wiesz, że nie chodzi o przypadkową relację. Gdyby była zwykła, dawno by się zamknęła. Tymczasem ona żyje w tobie, nawet wtedy, gdy wszystko inne się uspokaja. WSZECHŚWIAT testuje cię przez czas. Przez oczekiwanie. Przez przerwy. To nie kara, to przygotowanie. Bo to, co ma przyjść, wymaga od ciebie innej wersji ciebie. Zauważ, jak często wracasz do pytania, dlaczego właśnie on?
To pytanie pojawia się tylko wtedy, gdy odpowiedź ma głębszy sens niż zwykłe zauroczenie. Niektóre połączenia nie są po to, by trwać od razu. Są po to, by coś w tobie otworzyć. I kiedy to się stanie, dynamika zaczyna się zmieniać. To, co cię najbardziej niepokoi, jest jednocześnie tym, co najbardziej cię przyciąga. To napięcie nie jest przypadkowe. Ono pokazuje, gdzie jeszcze boisz się zaufać. WSZECHŚWIAT pokazuje prawdę stopniowo, bo wie, że kiedyś ją odrzucałaś. Teraz jesteś bliżej siebie, więc możesz zobaczyć więcej bez uciekania. Nie myśl, że wszystko zależy od decyzji drugiej osoby. Najważniejszy ruch zawsze zaczyna się w tobie. Gdy ty się zmieniasz, odpowiedzi zaczynają się przybliżać. To połączenie uruchomiło w tobie pytania, których wcześniej sobie nie zadawałaś. O miłość, o granice, o to, czego naprawdę chcesz, a nie tylko akceptujesz. WSZECHŚWIAT nigdy nie zabiera bez powodu. Jeśli coś się oddaliło, to po to, byś mogła zobaczyć, co naprawdę jest twoje, a co było tylko przyzwyczajeniem. Zauważ, że im bardziej wybierasz siebie, tym mniej boisz się straty. To ważny sygnał, bo tylko wtedy relacja może być wyborem, a nie potrzebą. To, co nadchodzi, nie będzie chaotyczne. Będzie spokojniejsze, ale intensywniejsze w środku. WSZECHŚWIAT przygotowuje cię na inny poziom zrozumienia. Nie każda odpowiedź przychodzi w słowach. Czasem przychodzi w nagłym spokoju, który pojawia się bez wyraźnej przyczyny. Zwróć na to uwagę. Twoja intuicja zaczyna mówić głośniej, bo wreszcie robisz dla niej miejsce. To ona prowadzi cię dokładnie tam, gdzie masz być, krok po kroku. Nie próbuj przewidzieć zakończenia. Ten proces nie jest linią prostą. To droga, która odsłania sens dopiero wtedy, gdy spojrzysz wstecz. WSZECHŚWIAT jeszcze nie powiedział ostatniego słowa. Znaki nadal się układają, a ty jesteś bliżej odpowiedzi, niż myślisz, nawet jeśli teraz czujesz tylko lekkie napięcie w sercu. Zatrzymaj się na chwilę przy tym uczuciu, które pojawia się właśnie teraz. Ono nie przyszło bez powodu. I to, co zaraz zobaczysz, może zmienić sposób, w jaki spojrzysz na całą tę historię. Dziękuję Ci z całego serca za to, że poświęciłaś czas, aby wysłuchać tej wiadomości. Twoja obecność tutaj ma ogromne znaczenie, a Twój rozwój duchowy jest dla nas niezwykle ważny. Proszę, potwierdź otrzymanie tej wiadomości, pisząc w komentarzu: oddaję i ufam.
To pozwoli nam wiedzieć, że dotarła do Ciebie w pełni i rezonuje z Twoim sercem. Nie zapomnij dołączyć do naszego kanału, subskrybując go i włączając dzwonek powiadomień. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych przesłań od Wszechświata i kolejnych wiadomości, które pomogą Ci w Twojej drodze duchowej. Twoja obecność tutaj jest częścią większego planu, a każdy krok, który podejmujesz, prowadzi Cię bliżej zrozumienia siebie i znaków, które Wszechświat dla Ciebie przygotował. Dziękujemy, że jesteś z nami.